Dobre tempo sobie wrzuciłem, więc <laughs>
Porównując do moich kolegów, którzy po boisku biegają, ten wynik nie był jakiś bardzo zadowalający, ale też za daleko od nich nie skończyłem.
To już szósta edycja akcji, wspaniałej akcji Fundacji Legii Wszyscy do Wioseł. W tym roku pieniądze z tej akcji charytatywnej będą przekazane na wsparcie funkcjonowania telefonu zaufania. Płyną celebryci, płyną gwiazdy, będą płynęli piłkarze Legii. Z tego co wiem, będzie płynął trener Legii Warszawa Kosta Runjaić. Będą płynęli dziennikarze, w tym ja. Zobaczymy, jak to będzie. W wyniku zbyt dobrego Wam nie obiecuję, ale liczy się cel, liczy się to, żeby popłynąć dla potrzebujących. Przemek Ofiara, zapraszam. Juras, dla takiego celu chyba warto się zmęczyć, bo spociłeś się porządnie.
Dobre tempo sobie wrzuciłem, więc <laughs> to niby zabawa, wiesz, niby wiadomo, że wynik nie jest najważniejszy, ale jak masz pierwiastek sportowca w duszy, to zawsze będzie jednak ten wyścig, wiesz, tym bardziej, że widzisz, jakie są inne ekipy.
Ale ten wynik chyba nie jest najważniejszy tutaj, prawda?
Absolutnie nie, no wszyscy wiadomo, w jakim celu jesteśmy. Kolejna edycja akcji Wszyscy do Wioseł. Z edycji na edycję coraz więcej startujących, a w tym roku cel jest naprawdę bardzo ważny, jakim jest telefon zaufania dla dzieciaków, aby w trudnych momentach, kiedy tego telefonu potrzebują, kiedy potrzebują wyciągnięcia do nich pomocy i dłoni, wiemy, że w Polsce jest to bardzo zaniedbane i każda inicjatywa, która może troszeczkę bardziej otworzyć oczy też innym, którzy może decydują też o tym, żeby jednak zdrowie psychiczne młodzieży było bardziej zadbane, to każda inicjatywa jest fajnym pomysłem.
Ty, człowiek, który ma Elkę w sercu, musiałeś tu być.
Ja jestem co roku, wiesz, to jest wielka przyjemność być tutaj, fajnie, że cały czas jestem zapraszany, tym bardziej w moim drugim domu.
Jesteś na etapie roztrenowania, jak to u ciebie wygląda? Czy były problemy, powiedz, na ergometrze?
Nie to, że się przygotowałem, ale powiedzmy, że bardzo mocno świętowałem ostatnimi czasy moją emeryturę i tych kilogramów poszło bardzo dużo do góry, ale już od 4 tygodni wracam do formy, więc to już formalność była, spokojnie. Tlen wrócił w płuca, teraz jeszcze trzeba zjechać z dyszkę może i będzie dobrze.
Ekipa dziennikarska już gotowa do akcji. Świetnych wyników się nie spodziewamy. Tym razem to piłkarze będą mogli ocenić nasze słabe występy podczas tego wiosłowania, ale nie o wyniki, nie o rekordy tutaj chodzi, tylko o szczytny cel. Ekipa dziennikarska gotowa. Każdy po 11 minut wiosłowania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tylko za bardzo się nie śmiejcie. Ja już nie było tak źle, ważne, że 11 minut udało się wytrzymać. Teraz czas na innych, teraz czas na Legię Warszawa. Za mną trener Kosta Runjaić, który odbywa swoje 11 minut. Z drugiej strony kapitan Legii Josue, Yuri Ribeiro, Igor Strzałek, Paweł Wszołek. Piłkarze Legii, gwiazdy, jak widzicie, szykują się do swojego wiosłowania, do swoich 11 minut. Kasper, ja już dyplom odebrany, ty za chwilę. Warto się chyba zjednoczyć, dziennikarze, piłkarze, inni ludzie tutaj wokół, wszyscy wokół Legii związani, zjednoczyć się w jednym ważnym celu.
Pewnie, no, lubimy sport i lubimy się zmęczyć, także działało to dla każdego jest na plus. My się trochę zmęczyliśmy, potrenowaliśmy, ale dzięki temu pomogliśmy tym dzieciom, które są w potrzebie i z tego jesteśmy dumni.
Jak to dla ciebie wyglądało, bo to trochę inny rodzaj treningu niż piłkarski, bramkarski tym bardziej.
Zdecydowanie inaczej pracuję na boisku, czy nawet na siłowni. Jeżeli chodzi o te aspekty fizyczne, spodziewałem się, że będę miał gorszy wynik, więc jestem nawet zadowolony ze swojej kondycji, ale porównując do moich kolegów, którzy po boisku biegają, ten wynik nie był jakiś bardzo zadowalający, ale też za daleko od nich nie skończyłem.
Była taka pomiędzy wami trochę, pomiędzy piłkarzami rywalizacja, który dalej, który lepiej?
Na pewno, no to jest w naszej krwi, więc tutaj nie ma co się nawet wymigać z tego. No, rywalizacja była zawsze i super, bo to właśnie o to w tym wszystkim chodzi.
Trochę tak pół żartem, pół serio, jak taki trening macie do meczu z Aston Villą pomoże? Doda jeszcze skrzydeł i wioseł na ten mecz z Aston Villą?
No, by nam to do naszych motorków coś tam wniosło, no bo na pewno będzie to potrzebne, ponieważ drużyna Aston Villa jest obecnie w formie, u siebie nie przegrywają meczów. W tym sezonie chyba wydaje mi się, że 13 z rzędu już na własnym boisku wygrali, więc no, naszym celem jest tę ich serię przerwać.
Ale wy pokazaliście, że nie taki diabeł straszny tutaj w Warszawie.
Wiadomo, aczkolwiek wydaje mi się, że trochę wtedy drużyna Aston Villa nie podeszła do tego meczu tak, jak mogą to zrobić w czwartek najbliższy.
Ich problem.
Ich problem, dokładnie.
Zadanie wykonane, 11 minut, czyli tyle, ile przeciętnie trwa rozmowa z telefonem zaufania. Zostało przeze mnie i przez wielu tutaj ludzi, również przez piłkarzy Legii, przez sztab Legii, trenera Kostę Runjaicia, zostało to przewiosłowane. Ważny jest szczytny cel, nieważny jest wynik. W moim przypadku szczególnie ten wynik nie jest zbyt imponujący, ale jak już mówiłem, nie ma to żadnego znaczenia. Przemek Ofiara, to był kolejny odcinek Futbologii ze stadionu Legii. Wszyscy do wioseł, wspaniała to akcja. Dziękuję bardzo, cześć.